No bo Iga Świątek wydaje się, jeżeli chodzi o tą kategorię sportu i, i możliwych ambasadorów w obszarze sportu, no to jest absolutny top i number one, jeżeli chodzi o polskich sportowców. Ten rok jest w ogóle dla nas takim ważnym rokiem, ponieważ co dopiero skończyliśmy nasze poprzednie kontrakty, czy z Robertem Lewandowskim, czy z reprezentacją Polski. Ten rok to takie nowe rozdanie, też zdecydowanie globalne, tak? No bo Iga Świątek wydaje się, jeżeli chodzi o tą kategorię sportu i, i możliwych ambasadorów w obszarze sportu, no to jest absolutny top i number one, jeżeli chodzi o polskich sportowców, a my chcemy współpracować z polskimi sportowcami, więc patrzymy po prostu tak jakby bardzo globalnie na tego typu współpracę. No i druga współpraca, którą ogłosiliśmy w marcu tego roku, no to La Liga, współpraca z Ligą Hiszpańską. Nie wiem, czy najbardziej, czy to jest druga w kolejności co do popularności ligi w, w, w Europie. No ale tak jakby to samo przez się tak jakby rozumie, że chcemy i patrzymy tak jakby na markę bardzo globalnie i na, na, na eksport jako przede wszystkim taką możliwość rozwoju, gdzie hmm, chyba nie wiemy, jakie są limity tak naprawdę. I to też rzeczywiście pokazują nasze plany, które są w tej chwili jakby realizowane na rynkach eksportowych. Także sporo do zrobienia i jakby sporo do takiej właśnie komunikacji z naszymi najnowszymi współpracami.